Hej! Dziś będziemy robić pielęgnację włosów i olejujemy włosy takim olejem na taki podkład humektantowy. Tutaj mam już rozczesane włosy, tak. I teraz bierzemy porcję podkładu humektantowego i smarujemy go na włosy. O grzywce się nie zapomina, jeszcze wsmarowujemy go dokładnie w grzywkę i te różne baby hairy i baki. Dobra, już to zrobiłam. A teraz nakładamy ten olej musztardowy, tak właściwie to olej z gorczycy, trochę mi się wylało, ale to minimalna ilość na szczęście. Już to naolejowałam i teraz ogólnie będziemy czekać z tym aż dwie godziny. Dobra, już to zmyłam, jak widzicie, i będziemy mieszać odżywkę z maską normalnie. Bierzemy porcję maski i porcję odżywki. Teraz to mieszamy i nakładamy to na włosy, żeby efekt ogólnie nie był taki mega obciążony, ale żeby był taki średni. Tak ogólnie to wygląda. Dobra, czekamy dwadzieścia minut. Już to zmyłam, jak widzicie. I teraz na skórę głowy aplikujemy taką oto wcierkę Grow Me Tender. Dobra. Druga strona. O, i jeszcze oczywiście tył głowy. O tyle się nie zapomina i muszę też to zrobić na tył, żeby też ładnie pobudzić wzrost włosów. I teraz oczywiście czubek głowy. Czubek głowy to takie miejsce, gdzie ludzie najrzadziej niestety aplikują wcierki, lecz tam też trzeba. Teraz oczywiście takie serum silikonowe. Ono tak ładnie dociąża, więc lepiej, żeby na takich mokrych, ociekających wodą włosach je aplikować. Teraz ogólnie, jak widzicie, suszę włosy. Dobra. Teraz druga strona. I teraz jeszcze pryskamy je taką oto odżyweczką w sprayu. A teraz y, będziemy je czesać, jak widzicie. Zaczynamy od dołu i pniemy się do góry i do góry. Tak. Tak ogólnie wyglądają rozczesane. I teraz użyjemy takiego oto serum. Dobra, wyciskamy to. Mam dwie kropelki. I teraz nakładamy to na włosy. To serum jest takie fajne, lekkie i nieobciążające. A tak ogólnie wyglądają włosy yy, po pielęgnacji. Dobra, to na dziś się z wami żegnam. To pa!